jQuery, biblioteka opracowana w języku JavaScript, doprowadziła do rewolucji na stronach W W W. Dzięki niej programiści uwolnili się od konieczności korzystania z form wizualnych kreowanych w nieprzystającym do dzisiejszych wymogów Flashu. Banery reklamowe przygotowane z wykorzystaniem jQuery w niczym nie ustępują flashowym, wyglądają identycznie, a przy tym są dużo lżejsze. Do tego biblioteka jest bardzo funkcjonalna, pozwala uzyskiwać ciekawe efekty i to często za pomocą jednego polecenia. Co Cię czeka podczas szkolenia jQuery? Kurs wideo, poziom drugi, interaktywne banery i funkcjonalne menu. Jako słuchacz niniejszego kursu nauczysz się sprawnie używać wielu efektów przejścia i animacji oraz dowiesz się, jak owocnie wykorzystywać zdarzenia, między innymi zauważając różnice pomiędzy zdarzeniami na pozór identycznymi w działaniu. W trakcie szkolenia będziesz manipulować modelem D O M oraz zmieniać i przypisywać style do elementów, a następnie poznasz szereg mechanizmów niezbędnych do budowania ciekawego i funkcjonalnego menu. Co więcej, opanujesz posługiwanie się narzędziami niezbędnymi do budowania ciekawych i zaawansowanych banerów reklamowych. Kurs kończy się na poziomie średnio zaawansowanym. By w pełni skorzystać z wiedzy, jaką można dzięki niemu zdobyć, dobrze jest poznać wcześniej podstawy jQuery. Zatem do dzieła!